Witajcie! Zapewne u wielu z Was jeszcze nie opadły emocje związane z pierwszym sezonem Teorii Chaosu, a już mamy pierwsze obrazy promujące drugi sezon. Podejrzewam, że są jeszcze osoby, które nie widziały pierwszych 10 odcinków, tak więc spieszcie się, bo twórcy Teorii Chaosu podkręcają tempo. Dziś mam dla Was kilka informacji odnośnie drugiego sezonu, a także przeanalizujemy sobie nowe zdjęcia i króciutki klip. Tak więc zapraszam do oglądania. Drugi sezon pojawi się na platformie Netflix już jesienią 2024 roku. Z tej okazji pojawiły się pierwsze oficjalne zdjęcia. Zacznijmy od zdjęcia, gdzie widzimy dinozaury. Mianowicie na tym obrazie grupa stegozaurów okrąża najpewniej Suchomima. Patrząc na to, jak został nam zaprezentowany ten drapieżnik z rodziny spinozaurów w pierwszym sezonie, możemy mieć niemal 100% pewność, że to właśnie on. Same dinozaury są oczywiście interesujące, ale otoczenie, w jakim się znajdują, daje do myślenia. Nie wiem jak wam, ale mi to nie kojarzy się z krajobrazem Malty. Nie chciałbym tutaj robić zamętu, ale co jeśli ten statek widziany w ostatnim odcinku pierwszego sezonu wcale nie płynie do Europy? Z Dominion wiemy, że dinozaury do Europy trafiały również z Isla Sorna. A co jeśli DPP transportuje wyłapane zwierzęta właśnie na Sornę? Miałoby to sens, ponieważ wyspa jest oficjalnie opuszczona, sam chaos związany z życiem dinozaurów na wolności w Ameryce Północnej to kolejna szansa, aby wszelkie nielegalne działania zostały po prostu niezauważone. Nie wiem dlaczego, ale ta Sorna chyba nie bez powodu była pomijana przez tak długi czas. Jednak póki co to są tylko moje domysły i daleko idące przewidywania. Drugie zdjęcie przedstawia naszych bohaterów, którzy znajdują się w jakimś mrocznym pomieszczeniu, które już pewnie dużo widziało. Ciekawią mnie te zasłony znajdujące się za naszą ekipą. Zapewne mają jakieś znaczenie w kontekście tego, co tam się dzieje. Także nie bez powodu jakiś ktoś grozi im jakąś formą paralizatora, czyli tradycyjnie kłopotów ciąg dalszy. Samo pomieszczenie wydaje się być przygotowane w taki sposób, aby każdy myślał, że jest po prostu opuszczone. A jeśli w uniwersum mamy takie miejsce, to na pewno odgrywa się tam jakaś gruba akcja. Trzecie zdjęcie wyciąłem z tego krótkiego klipu, a na nim widzimy Dariusa, Sami i Jas. No i tutaj również tło chyba ma największe znaczenie, podobnie jak w przypadku obrazu z Suchomimem i stegozaurami. Jest to taki sam krajobraz, co więcej, widzimy tam również roślinność tropikalną, czyli palmy. Oczywiście w Europie też występuje taka roślinność, no ale Naprawdę ciekawi mnie, czy to, co mogło wydawać się tak oczywiste, jak przeniesienie akcji do Europy, okaże się po prostu pomyłką. Uwielbiam teorię dla Jurassic Park i ciekawi mnie, jakie jest wasze zdanie na podstawie tego, co mogliśmy zobaczyć na tych zdjęciach. Na koniec sam klip, który ma tylko 6 sekund, ale ukazuje troszkę dłuższą scenę starcia stegozaurów z Suchomimem. No i po raz kolejny padają słowa „ktoś na nas poluje”, czyli główny problem z pierwszego sezonu pozostaje z naszymi bohaterami, ale znając życie, będzie to jeszcze bardziej zaawansowane polowanie. Kto za tym stoi? Nadal nie mamy odpowiedzi, ale moim zdaniem jest to Biosyn. Jak będzie na pewno? Dowiemy się już jesienią 2024, a być może nawet wcześniej, kiedy dostaniemy kolejne materiały promocyjne i na końcu kolejny oficjalny zwiastun dla Jurassic World Teoria Chaosu sezon drugi. To wszystko, co dziś dla Was przygotowałem. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!